Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum, a to jest kolejny odcinek Quantum Guide, gdzie dzisiaj zajmiemy się następną bronią dostępną dla szturmowca, M416. M416 jest produkowane i zostało zaprojektowane przez niemiecką firmę Heckler & Koch. Ta konkretna broń bazuje na projekcie M16, do którego wprowadza wiele różnych zmian, które głównie są związane z niezawodnością tej broni. Ta konkretna firma uczyniła tą broń na tyle niezawodną, że zyskała sobie ona popularność w wielu różnych oddziałach w wielu różnych państwach, w tym na przykład naszym polskim Gromie. Ale broń również startowała do amerykańskiego programu Infantry Automatic Rifle. Ten program miał za zadanie zastąpić niektóre karabiny M249 właśnie bronią Heckler & Koch M416. Ten projekt, właśnie ta konkretna broń wygrała mimo wielu różnych firm, które startowały w tym programie i broni nadano nazwę M27 IAR i właśnie wdrożono w tej chwili ten program w życie, gdzie lekkie karabiny maszynowe M249 właśnie zastępuje się M416 albo inaczej M27 IAR. Oczywiście M27 IAR jest to broń, która jest bardziej dostosowana do długich serii automatycznych. Także statystyki M416 zaczniemy tutaj od czasów przeładowania. Krótki czas przeładowania wynosi 1,85 sekundy, a długi czas przeładowania wynosi 2,4 sekundy. Jeśli chodzi tutaj o ten krótki czas przeładowania, to jest to jeden z lepszych wyników spośród karabinów szturmowych, dzięki czemu będziemy mogli łatwo przeładować tą broń nawet w trakcie walki i nie będziemy musieli tracić na to aż tyle czasu. Ale nawet kiedy trafimy na ten długi czas przeładowania, to nadal nie będzie to dla nas wyrok śmierci i nadal w miarę szybko będzie można przeładować tą konkretną broń. Musicie wziąć pod uwagę, że niektóre karabiny mają taki krótki czas przeładowania typu 2,4 sekundy. Szybkostrzelność wynosi 750 pocisków na minutę i to jest całkiem ciekawa szybkostrzelność, bo ona jest pomiędzy tymi najszybszymi karabinami, a pomiędzy tymi najwolniejszymi. Dzięki czemu broń bardzo ładnie tutaj atakuje przeciwników na średnich i bliskich dystansach, ale jeżeli dostosujemy broń odpowiednio do naszych potrzeb bądź naszego stylu, broń może się również bardzo dobrze sprawdzić na dalekich dystansach, tylko tak jak powiedziałem, musimy tutaj dobrać jakby odpowiednią konfigurację. Szybkość pocisku jest to 600 metrów na sekundę i tutaj im większa prędkość pocisku, tym łatwiej nam jest trafić cele na dystansie i te, które się ruszają, a analogicznie im mniejsza szybkość pocisku, tym trudniej trafić nam ruchome cele i te na dystansie. Broń ma standardowy magazynek 30 pocisków plus 1 w komorze, strzela ona kalibrem 5,56 mm NATO. Maksymalny damage jest to 25, minimalny damage jest to 18, drop, a raczej drop kończy się na 55 metrach. Można sobie tutaj podwiesić granatnik M320, można sobie również tutaj podwiesić strzelbę. Tryby strzału jest to tryb półautomatyczny i automatyczny. Jeśli chodzi tutaj o odrzut, to mnożnik pierwszego strzału wynosi 2,2 raza. Odrzut do góry jest średni, a odrzut na boki jest tu po prostu niski.
Już praktycznie od samego początku M416 jest bardzo dobrą bronią do walki na średnie oraz bliskie dystanse. Jednak my w naszej konfiguracji postaramy się trochę przedłużyć ten dystans, aby można było również atakować niektórych przeciwników na dalekich dystansach. Więc na początku jako optykę wybierzemy sobie tutaj jakikolwiek celownik holograficzny albo jakikolwiek kolimator. Mamy teraz trzy dostępne wersje, czyli amerykańską, rosyjską oraz chińską, czyli wybierzcie po prostu ten celownik, którego wygląd podoba Wam się najbardziej. Nie ma to naprawdę większego znaczenia poza jakby estetyką i tym, jak wygląda celownik w danym kolimatorze. Jeśli chodzi tutaj o akcesoria, to ja zawsze wybieram tutaj zwykle w takich konfiguracjach celownik laserowy, który nam polepsza celność z biodra. Wiele osób nie lubi na przykład biegać z celownikiem laserowym z tego względu, że wykrywa on jakby naszą pozycję. Przeciwnicy mogą zauważyć właśnie nasz celownik laserowy gdzieś na ziemi i dowiedzieć się, w jakim miejscu jesteśmy. Ale musicie pamiętać, że celownik laserowy można oczywiście, jak i latarkę, wyłączyć, więc w sytuacjach, gdzie nie chcemy być wykryci, możemy po prostu taki celownik laserowy wyłączyć i wtedy nadal pozostaniemy ukryci w naszej lokacji. Jeżeli jednak nie macie ochoty go cały czas włączać i wyłączać, to polecam po prostu tutaj nic nie wybierać, jeśli chodzi o akcesorium. Jeśli chodzi tutaj o lufę, to akurat wybierzemy sobie dodatek ciężka lufa. Ciężka lufa polepsza nam tutaj celność broni o 50% podczas gdy celujemy z naszych przyrządów celowniczych, ale o 50% również zwiększa nam odrzut. Również ciężka lufa zwiększa nam trochę tą statystykę celowania z przyrządów celowniczych podczas gdy się ruszamy. Największy plus mamy wtedy, kiedy po prostu stoimy w miejscu. Jednak jest to bardzo dobry dodatek, jeśli chcemy być właśnie bardzo precyzyjni i jeżeli chcemy atakować naszych przeciwników na dalekich dystansach. Jeżeli tylko kontrolujemy bardzo dobrze nasz odrzut, to nie powinno być tutaj żadnego problemu z używaniem tego konkretnego dodatku. I żeby właśnie zniwelować trochę ten odrzut, który jest powodowany przez tą ciężką lufę, zamontujemy sobie tutaj chwyt pochylony. Jest też również inna wersja tego chwytu pochylonego, czyli chwyt składany, jednak poza estetycznym wyglądem nie ma ona tutaj żadnych innych plusów. W każdym bądź razie chwyt pochylony zmniejszy nam odrzut początkowy broni o 33%, dzięki czemu łatwiej nam będzie pozostać na naszym celu, nawet jeżeli będziemy używali tej ciężkiej lufy. Moim zdaniem jest to naprawdę bardzo dobra konfiguracja praktycznie na każdą sytuację. Jest szczególnie dobra właśnie na bliskie i średnie dystanse, gdyż wtedy tak bardzo nie czujemy tego odrzutu. Ale również jeżeli chcemy atakować przeciwników na dalekie dystanse, to dzięki temu, że mamy tutaj chwyt pochylony oraz ciężką lufę, to czasami niektóre cele, szczególnie te, które stoją w miejscu, będą dla nas bardzo dostępne dzięki tej właśnie konkretnej konfiguracji. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka Quantum Guide. Jeżeli chcecie mi zadać jakieś pytanie, to możecie to zrobić na Ask.fm. Mam również Twittera, wszystkie te informacje znajdziecie na stronie mojego kanału. Tymczasem do zobaczenia z tego konkretnego odcinka Quantum Guide i w następnym odcinku oczywiście kolejna broń dostępna dla szturmowca. Na razie, trzymajcie się, cześć.